Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: oponki z serem. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy pięćset gramów mąki pszennej, pięćset gramów sera twarogowego, półtłustego albo tłustego. Ja dzisiaj mam pół na pół, jeden tłusty, drugi półtłusty, szczyptę soli, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, cztery łyżki spirytusu bądź wódki, cztery żółtka, jedna starta skórka z cytryny, pięćdziesiąt gramów cukru, trzy łyżki śmietany osiemnaście procent, cukier puder do posypania, do smażenia olej oraz smalec. Ja będę smażyć jeden do jednego, a więc pół na pół oleju i smalcu. Tu mam jakieś trzysta gramów smalcu, a więc jest to około czterysta mililitrów smalcu już rozpuszczonego i użyję do tego czterysta mililitrów oleju. Jeśli będzie za mało, to doleję. Na początek zajmijmy się serem. Ser przekładam do miski i rozdrabniam go blenderem, aby nie miał grudek. Jeśli nie macie blendera, możecie go zmielić w maszynce do mięsa albo rozdrobnić widelcem. Gdy już zmieliliśmy ser, dokładamy śmietanę oraz żółtka i wszystko mieszamy łyżką do połączenia się składników. Gdy składniki nam się połączyły, dokładamy resztę produktów, a więc sodę oczyszczoną, cukier, proszek do pieczenia, startą skórkę z cytryny, szczyptę soli, spirytus albo wódkę oraz mąkę. Mieszamy wszystko łyżką do wstępnego połączenia się składników, a później będziemy wyrabiać. Gdy wstępnie już nam się połączyły składniki, teraz należy wyrobić trochę ciasto w misce.
Gdy już trochę wyrobiliśmy ciasto w misce, wyciągamy je na blat, stolnicę podsypanej mąką i będziemy je wyrabiać. Wyrabiamy ciasto do połączenia się składników i do jednolitej konsystencji. Gdy już nam taka powstanie, ugniatamy je jeszcze przez około dwie minuty. Moje ciasto jest już jednolite. Teraz należy je wyrobić, podsypując co jakiś czas mąką, aby nie kleiło się do blatu. Wyrabiamy je około dwóch minut. Gdy już wyrobiliśmy ciasto, należy je rozwałkować na grubość około półtora centymetra. Pamiętajmy, aby podsypywać mąką blat czy stolnicę, aby ciasto się nie przyklejało. Gdy już ciasto jest rozwałkowane, pora wykrajać oponki. Szklankę maczam w mące, aby się nie przyklejała do ciasta i wykrajam. U mnie będą to małe oponki, nie lubię takich dużych. Ciasto, które mi zostanie, z powrotem rozwałkuję i zagniotę na kolejne oponki. Na razie wykrajam duże i kieliszkiem małe. I takie oponki będę smażyć na oleju ze smalcem. Oponki już wykroiłam, odkładam je na bok. Tutaj też mam środki od oponków, oponek. Będę je też smażyć jako mini pączki. Pozostałości z ciasta zagniatam i rozwałkowuję i dalej wycinam. Tak samo. I tak samo jak poprzednio maczam szklankę w mące i wykrajam. I pozostałości ciasta również zagniatam, rozwałkowuję i robię tak do czasu, aż mi się skończy ciasto. W garnku albo tak jak u mnie na patelce wysokiej rozpuszczam smalec. Smalec już prawie się rozpuścił, a więc mogę wlać do niego oleju. Wlewam około czterysta mililitrów oleju.
I taka ilość tłuszczu jest mi wystarczająca. Czekam trochę, aż tłuszcz się rozgrzeje i wrzucę oponki. Gdy tłuszcz się rozgrzał, sprawdzamy, czy aby na pewno. Wrzucamy albo oponkę, albo tak jak ja to zrobię, małego pączusia. I gdy zacznie bulgotać, to znaczy, że tłuszcz jest wystarczająco rozgrzany. Jeszcze nie wypływa do końca, a więc muszę jeszcze chwilę poczekać. Gdyby wypłynął od razu i zaczęły iść bąbelki, to wtedy znaczy, że tłuszcz jest rozgrzany. Ja jeszcze chwilę czekam. Teraz już zaczął bardziej bulgotać, a więc sprawdzę jeszcze raz. Teraz tłuszcz jest rozgrzany. Mały ten pączuś wypłynął szybko i zaczął szybciej bulgotać. A więc teraz zmniejszam na najniższe grzanie i wrzucam oponki. Smażymy z obydwu stron na rumiany kolor. Jeśli uważamy, że za szybko się smażą, należy wyłączyć palnik, aby olej trochę ostygł. Powinny się smażyć około dwóch minut z każdej strony. I tak jak tutaj zrobiłam z tym malutkim, trzeba przewrócić na drugą stronę. Pamiętajmy o tym, że oponki nie mogą się szybko smażyć, gdyż z wierzchu będą rumiane, a w środku surowe. Dlatego tak ważna jest temperatura oleju i przewracamy na drugą stronę, jeśli się już usmażyły. I z drugiej strony robimy to samo, smażymy tak samo. Wyciągamy oponki, jeśli z obydwu stron się usmażyły. Moje się wyusmażyły, są już złociste. A więc je wyciągam na ręcznik papierowy, aby osuszyć z nadmiaru oleju. I kolejne wrzucamy tak samo. Już jest olej odpowiedni, już widać różnicę, jak się wrzuca oponki, że one szybciej wypływają. I smażymy oponki dokładnie tak samo. Oponki już gotowe, upieczone, mini pączusie również. I oprószamy cukrem pudrem. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.